Tyle filmików, tyle komentarzy, tyle starań, a to tylko po to, żeby przyszedł użytkownik YouTube, Kanciak lubi giga duże stopy czterysta dwadzieścia i powiedział, że elo ogólnie wy się prujecie iks d d d d. No nie wiem, bo to przecież to nie tak, że ja wyzywałem od kurw. Czy widziałeś w ogóle komentarze moje czy coś? Ja ogólnie chodzę do psychologa i to przemoc psychiczna co wy piszecie. Tak, dzisiaj pogadamy o moim ulubionym temacie, czyli Kanciak i zgraja kolegów z jego szkoły. I tak w ogóle, to będzie mój ostatni film o nich w moim wykonaniu. Ponieważ wiem, wiem, śmieję się z dzieci, ale chociaż nie tylko ja to robię. A i jak coś jestem kapeć, tylko po prostu zmieniłem wygląd i teraz wreszcie moja postać nie jest wzięta z neta. Możemy zacząć od analizy filmów Kanciaka i ogólnie Sigmów Mocy.
Hej, tu Edzio Pop. Dziś pogadamy sobie o kanale Duma i Kapcia Rajtuza. Ich kanał nazywa się Krytykujemy. I właśnie dzisiaj porozmawiamy sobie, dlaczego kanał Krytykujemy nie ma sensu.
Jeden ten kanał miał na celu skrytykować Ghost Team kropka P L, bo cały czas o nich nagrywali. Po jakiego chuja oni to robili? Nie wiem. Dwa, kurwy z Podlasia nas hejtują, bo myślą, że potrafią krytykować. To wy idźcie na YouTube. Kids.
Już mówiliśmy, że jak chcecie niszczyć marzenia dzieci, to nie na YouTube. Krytyki Duma nie są nawet krytyką, tylko czystym hejtem. Proponuję nagrywać o czymś bardziej konstruktywnym. A tak ogółem to trzeci i być może ostatni film o Dumie, Kapciu i o ich kanałach.
Zapytam was o jedną rzecz. Czy dodacie nas do waszego serwera, o ile gdy go macie, Discord, aby skończyć wszystko?
Kapeć jeszcze dodał, że my to jakieś dzieciaki od Ghost Team A i skontaktowałem się z tym Gogorem Urbex.
I ignorując stary dziwny wygląd postaci, jak i komentarze. Ja tego nie pisałem. Mógł być to ktokolwiek inny z naszej grupy. Przechodzimy do analizy materiału. Już na samym początku mamy dwa przekleństwa na raz. Tak w ogóle nauczcie się pisać do tego Eleven Labsa. Jak już mówiłem, nie niszczymy marzeń dzieci, tylko, przynajmniej ja, wypominam faktyczne błędy. Umówmy się, będąc tak młody i nagrywając takie filmy raczej powinno się spodziewać negatywnych komentarzy. Z tym, że krytyka Dooma jest hejtem mogę się nawet zgodzić, ale dlaczego jak mówicie o Doomie to bierzecie pod uwagę cały kanał? Poza tym jak można traktować sprawę jakichś dzieciaczków poważnie? Jak on wspomniał o tym dodaniu na serwer Discord, to mogę trochę opowiedzieć. Dodaliśmy go na serwer, bo chciał.
Tylko, że on tylko naspamił i tyle. Końcówki wcale nie rozumiem, ty powiedziałeś za dużo informacji na raz. Wiemy, że podobno wyzywałem od dzieci i to, że uwaga skontaktowali się z Gogorem Urbex, czyli prawdopodobnie kimś z Sigm. Ciekawe jest to, że kiedy pisałem z Kanciakiem, to okazało się, że on nagle nie wie, kim jest Gogor. Dziwne trochę, co nie? Przechodzimy do kolejnego odcinka, tylko tym razem jest o Michale Minecraft. Dla tych, co nie wiedzą, Michał był jedną z osób, co uczestniczyła w dramie Roberta Roblox. Ta drama była mocno pokomplikowana, ale damy wam giga skrót. Robert to kanał z tysiąc subskrypcji, jest on ragebaitem, co wskazują jego filmy. Później ludzie z innych społeczności zaczęli nagrywać o Robercie. W tej dramie byli fnafowcy, webperzy, czyli jakaś odmiana mappingu, nie wiem, nie znam się, i losowi ludzie. Dalej już wam nie powiem, bo to trochę potrwa, ale możemy obejrzeć film Sigmów Mocy, co o Michale sądzą.
Siemka, tu Primator. Dziś pogadamy sobie o kanale takim jak Michał Minecraft. Typ wyzywa jakiegoś Roberta Roblox, który nic mu nie zrobił.
Zakładamy, że jesteś dziesięciolatkiem, zazdrosnym o jego subskrypcję i jakość filmów. Nie wiemy, po co ty go prowokujesz, skoro nic złego o tobie nie powiedział.
I jeszcze jedno wyzywanie od cringe'u też nie jest dobrym pomysłem. A ty ze swoim kontentem nic nie zrobisz.
Co to jest za szajs? X D. Zaczynamy od ich klasyku, czyli on ci nic nie zrobił, a ty go wyzywasz. Sigmy mocy mają pewnie z jedenaście lat i każdego innego od dziesięciolatków wyzywają. I zadam pytanie, dlaczego powiedzieliście, że to jest przesada, co oni mówią? Tylko dlaczego wy wyzywacie nas od kurw, a potem jak ktoś powie o Robercie, to przesada? Jak ktoś może być zazdrosny od jakości filmów? On dosłownie na filmach siedzi w Robloxie na krześle i wygenerowanym głosem coś mówi. Przy okazji oni zapomnieli dać slajda z tym całym Edziopopem, w ogóle kto wymyślał im nazwy X D D D. Więc po tych dwóch filmach chyba wiemy, z czym mamy do czynienia. A więc omówmy sobie kolejny ich odcinek. Nie pokażę wam, bo to jest dosłownie to samo co z Michałem. Czyli, on ci nic nie zrobił, a ty go wyzywasz. Tylko oczywiście wspierają nie kogo trzeba. Oczywiście mamy jeszcze jeden kanał do obejrzenia. Chodzi mi oczywiście o Kanciak. Ten kanał to jest jedna wielka masakra. Dam jedną moją uwagę na temat tego kanału. Kiedy on dał film o zapowiedzi jakiejś serii, to dostał nagle suby za nic, przypominając, że film miał pięć wyświetleń.
Dziwne, ale dobra. Przypominając ten jeden film z serii, to on nie jest jakiś wyjątkowy. Trwa on poniżej minuty, czyli nie aż tak długo jak na film tego typu. Reszta filmów to jakieś dziwactwa. Sam fakt, że mija jakiś tydzień, a on nadal nie wrzucił kolejnego filmu. Gdzie on go zapowiadał jeszcze w weekend. Podsumowując, oni są dużymi hipokrytami, atencjuszami, wykorzystują cyborga do nagrywania filmów, idiotami i nie umieją nagrywać. To chyba koniec luziska. Na razie.